Gdzie byliśmy na Złombolu? Po, od początku, chronologicznie, chro, przez C H.
Przede wszystkim, przede wszystkim chciałbym, chciałbym podziękować Bieszka, Bieszczadzkiej Wytwórni Piwa za ten super cytrunek.
Jezus. Słoneczko, jak ci dopuszczę po prostu później, no.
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 Bieszczadzkiej. Słoneczko, pozdrawiam cię.
Bieczackiej, no.
Bieszczadzki, Bieszczadzki rajd.
I Aneta się schowała. Pa, pamiętasz Aneta, e, Słoneczko, e, ten Anetę z harcerstwa?
Jak może Słoneczko pamiętać Anetę albo Aneta Słoneczko?
Dobra. Przecież Aneta była razem ze Słoneczkiem w, w tej drużynie damskiej podobno. No.
Tak?
Tak.
O ja pitole, to nie wiedziałem.
Jedziemy tam do Słoneczka.
Dobrze, dobrze, no mam wymieniać, dobra.
Dobra, wymieniaj, no.
Ale jaki jest cel tego pytania? Zawsze zadajesz pytania, pytania, pytania zadajesz po to, żeby mnie zdyskredytować.
Chronologiczne. W którym roku zaczęliśmy jeździć? Dobra, zadaj sam, sam se zadaj pytanie.
Byłeś, byłeś, byłeś u Rucińskich, gdzie zadzwoniłeś do mnie i, i sugerowałeś, że ja nie wiem, z kim masz do czynienia, nie?
Ale Wojtek, ale...
To poniżej pasa.
A mam... Dobra, robię pauzę, pauzę robię.
Dobra, dobra. No i po pauzie. Oglądaliście teraz tą reklamę Wiziru, była zajebista, nie? Dwóch hajzerów w jednej.
Dobra, dobra, robię pauzę, no, no drugą pauzę robię.
Trzecia. Okej, na temat, na temat, dobra.
Na temat, proszę, na temat.
No to pierwszym złombolem w dwa tysiące dziesiątym, na który żeśmy pojechali, to był Istanbul. Drugi złombol
Ale rok jeszcze powiedz. Tego pierwszego.
dwa tysiące dziesiąty przecież powiedziałem.
Powiedział, tak? Nie będę cofał, dobra, okej.
Jezus Maria.
Dobrze, że jakaś młodsza tutaj jest osoba między nami.
dwa tysiące, dwa tysiące jedenaście pojechaliśmy na Loch Ness.
I to i już dupa, już nie wie. O, brawo!
dwa tysiące dwa.
No nie będę pytał, o jakie miesiące to były. Dobra, okej, okej.
Coś ty, no to nie, nie.
Ja pamiętam jeszcze daty, nie?
dwa tysiące, dwa tysiące dwanaście pojechaliśmy do Grecji, yy, Archaja Olimpia.
Brawo.
dwa tysiące trzynaście pojechaliśmy na Nordkap. Yy, dwa tysiące czternaście, tu może być kłopot.
Pamiętniki kantyny.
Yy, pamiętniki Konaty, pojechaliśmy do tego pierwszy, pierdzielonego Lloret de Mar, gdzie Polacy srają do bidetów.
Tak. Do, do Bigos, co robi ta jakaś tam.
dwa tysiące piętnaście, nie wyprowadzisz mnie z równowagi, słuchaj.
Nie, nie o to mi chodzi w ogóle.
Paso della Stevio, Paso, widzisz, że mnie cały czas tego.
Paso de la Stevio.
No, Paso della, Paso della Stevio, dwa jeziora, jezioro Como, jezioro Garda, piękny złobo.
Ile, jakie przełęcze?
Przełęczy było w chuj.
A jak w ogóle tego, to nie patrz się do, nie patrz się do kamery, tylko tu na mnie.
Aha, dla ciebie, dobra, czyli piętnaście, yy, to jest dwa tysiące piętnaście, yy, dwa tysiące szesnaście i tu będzie problem.
No. No to to wtedy były ten, kantyna Sycylia.
Yy. Tak, to była Sycylia, no.
To taka seria była na YouTubie jest.
No, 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 jest tego, tego i jest, jest, jest wiesz, podobno ostatnio ktoś mi opowiadał taką sytuację, że ja miałem urodziny, nie powiem które, nie powiem które.
Ile odcinków jest? To są filmy o mnie, tak? Że se sam robiłem o sobie, tak? Aha. <laughs> Dobra, dobra, dobra. Czekaj, pauzę, pauzę, pauzę.
Wiesz?
Proszę bardzo, przyjmuję przeprosiny. Jedź, ty...
dwa tysiące siedemnaście to...
Ale szesnaście powiedziałeś, gdzie byliśmy?
No przed chwilą ci mówiłem, że byliśmy...
To ja powiedziałem Sycylia.
No to Sycylia, a część ludzi pojechała jeszcze do Tunezji.
Tak.
A, tu cię za... dwa tysiące siedemnaście była Grecja po raz drugi.
<laughs> Pierwszy kut. <laughs>
dwa tysiące osiemnaście była...
Nie, osiemnaście była Grecja, siedemnaście było co innego. Tam, gdzie moja grupa krwi, kurwa, ja. Wszyscy tam mają moją grupę krwi.
Kurwa, przecież nie byliśmy w Kazachstanie. Eee...
Ty, kurwa, ćwoku, ty.
Dobra.
Ty żeś tam nie był, bo żeś tam przyleciał samolotem.
A, to faktycznie, byliśmy to, y, była, y, były drugi raz, tak, tak, to faktycznie potem było kraj Basków, nie?
To było drugi raz w Hiszpanii byliśmy, tylko na północy. W kraju, gdzie terrorystów taki kraj.
Kraju terrorystów, to ja tam faktycznie przyleciałem samolotem i to było, miałem depresję, bo nie miałem pieniędzy.
I było, było sławne zdjęcie, jak kurna masz, ubiera, jak majtki ściągasz po prostu, tak, z hotelu, tak.
Wypierdolili nas z hotelu, nie?
Oni tam w ogóle nie chcą turystów.
No, ale przez...
No dobra, osiemnaście gdzie byliśmy?
No. No w Grecji byliśmy i to był super wyjazd wtedy.
Na jakim?
Na Peloponezie byliśmy.
Ci, na dwunasty byliśmy na Peloponezie.
Nie, no jakże, no przecież koło Saloników byliśmy tam, Halkidiki, nie?
Ale to Saloniki są na Halkidiki, na tym kurna takim trójzębie.
Halkidiki? No, no to, a to...
A Peloponez to jest kurwa półwysep peloponeski.
Ach, ty. Czy ja jestem Grekiem, żeby się iść, kurde...
Jechaliśmy dużym Fiatem, ale to nie zwalnia cię z tego, żebyś nie, mówi się na Peloponez, na Pelopon, Poloneza się mówi Peloponez.
No dobra, nieważne, byliśmy tego, ten...
Nie, ten żeby wiedział chyba.
Był z nami, był z nami Pawelec, jechaliśmy w siedem osób jednym autem pięcioosobowym.
Dobra. Tak, tak. W przyczepie, ty jechałeś w przyczepie.
Ja jechałem w przyczepie się dobrze, no.
Dobra. No bo my jeździmy z przyczepą jeszcze, nie? Dobra, teraz w dziewiętnastym gdzie byliśmy?
Czyli dziewiętnasty był najfajniejszy. To ci powiem, byliśmy w Irlandii i było super. I, i, i było...
A i mamy odcinki na Kanał Plus są takie, nie? Kanał Plus dokument.
W, dwu, w dwudziestym, dobra.
Tylko on wziął, on wziął kamerzystę takiego, co nie chciał kręcić, to byłoby, bylibyśmy w każdym odcinku, a tak to jesteśmy chyba tam kurwa w czterech na sześć, nie?
W dwudziestym, dwudziestym była edycja Stay in the Car, czyli byliśmy w dupie.
Tak. O, nie, byliśmy nie w czarnej, <laughs> tu jest czarna, nie?
Byliśmy w Zalasowej.
Byliśmy w Zalasowej, tak. No.
Polisz Zalasową od strony...
Nie, nie, Polisz Toskanie w Zalasowej.
Polisz Toskanię w Zalasowej, nie?
Bo to tam właściciel to, tej Zalasowej jest z Toskanii generalnie.
No, jakby pani Aneta chciała, to W W wino i śpiew.
Jesteś w, w okresie przejściowym.
Nie jestem w okresie przejściowym, tylko wiesz...
Co, gdzie byliśmy na ostatnim Złombolu? Dobra, szybko.
No ostatnim złożym w ogóle nie byli, ale potem żeśmy byli nad jeziorem, nie?
Nie, byliśmy na... W Polsce byliśmy.
Pojechaliśmy nad jakieś...
No jakim? Jak...
Ja, Sulejowskie jezioro, jakaś w ogóle...
Su, su, su. Brawo.
Ty, ale nie będę mówił, co tam się działo, bo to w ogóle, wiesz, nie przejdzie dla telewizów.
Brawo.
To, co ty tam wyprawiałeś nad tym Sulejowskim jeziorem.
No Wojtek, jeden kut tylko. Jeden kut.
No i widzisz, a ten...
Jestem pod wrażeniem.
No widzisz, a tego. Ale y, chciałbym jeszcze przeprosić Martynę, że w tym roku jednak nie po, poprowadzę startu z Złombolu.
No i bo mamy urlop dziekański.
No właśnie.
Przedłużony. Pozdrawiam Martynę, Marcina, Jasia też oczywiście, bo oni go trochę tak jakoś tam pomijają.
Jak to tam y, y, go Pernoga traktują, tak się mówi?
Nie wiem, jak się mówi po, po, po śląsku.